Shalom bracia! Grzegorz Braun idzie do Parlamentu Europejskiego. Jestem bardzo ciekaw, jak tam wypadnie. Mam nadzieję, że mocny głos konserwatywny wybrzmi właśnie w tym Europarlamencie. Pierwsze, co bym zrobił, no to zniszczyłbym popiersie Attilio Spinelli i jego nazwisko zamazał, wymazał z pamięci. Należy to zrobić, jeśli ktoś tam w ogóle chce normalnie urzędować, no to nie pod takim sztandarem. Ale do rzeczy. Grzegorz Braun osiągnął najlepszy wynik w Konfederacji, wszedł do Europarlamentu i pokazał kolegom z partii, że jest nietykalny. Dlatego pan Sławomir Mentzen, choćby nie wiem jak się gimnastykował razem z panem Wiplerem, no to nie mają szansy pana Grzegorza Brauna wyrzucić z tej partii. Grzegorz Braun jest lokomotywą wyborczą, jest nietykalny i naprawdę trzeba się go trzymać, jeśli chcecie mieć sensowny przekaz i silne wartości. Jeśli ktoś będzie chciał podnieść rękę na Grzegorza Brauna, no to ja też interweniuję, nie pozwolę na to. Dlatego uważam, że to jest czas powiedzieć jasno, Grzegorz Braun kandydatem Konfederacji na prezydenta Polski 2025. Czas dać mu wielkie wsparcie. Kandyduj, proszę pana, kandyduj w nadchodzących prawyborach Konfederacji na jesień, kandyduj, bierz udział, my ci pomożemy, my jesteśmy z tobą, pokazaliśmy to w Sejmie, pokazaliśmy to w Europarlamencie. Ja osobiście na pana Grzegorza nie głosowałem, bo takiej okazji nie miałem. Ja wspierałem Korwina Mikke w tych wyborach do Europarlamentu, ale cieszę się również z wyniku Grzegorza Brauna, bo jest to również człowiek ideowy, człowiek, który uosabia moje wartości, dlatego to jest jak najbardziej dla mnie dobra wiadomość, że chociaż on jedyny uczciwy się tam znalazł w tej Konfederacji. Proszę się nie bać, już tam widziałem jakieś zapis, jakieś tam odpowiedzi Wiplera, że ani Wipler, ani Grzegorz Braun nie będą kandydować na prezydenta w prawyborach. No cała ulga, no bo pan Wipler dobrze, że zrezygnował, no bo była duża szansa, że jakby pan Wipler wystartował, to byłby kandydatem na prezydenta. No nie wiem, nikt na tego pana nie chce głosować, więc to mów za siebie, że nie kandydujesz, Wipler. Natomiast co do Grzegorza Brauna, to jak najbardziej musi wystartować. No to nie tylko Bosak i Mentzen, ale to też Grzegorz Braun. Trzech tenorów, tak? Niech pokaże klasę, niech wystartuje, damy duży wynik. Jest duża szansa na to, że taki właśnie kandydat na prezydenta się nam trafi. Wtedy będę miał bardzo dużą zagwozdkę, czy to na Grzegorza Brauna, czy na Korwina Mikke oddać głos w wyborach prezydenckich. To nie jest łatwa decyzja dla kogoś, kto politykę już od kołyski uznał za dobry temat, za bliski jego sercu. Także no, będę miał zagwozdkę. Zobaczymy, który pan zrobi ciekawą kampanię, jeśli do tego dojdzie oczywiście.
Bo co do tego, że Korwin-Mikke wystartuje w wyborach na prezydenta Polski, to ja nie mam wątpliwości. Ważne, żeby do tego dożył. Rok zostało, trzymam duże kciuki. Natomiast Grzegorz Braun jest jeszcze w sile wieku, więc jak najbardziej tutaj powinien kandydować. Pytanie, czy go wybiorą prawyborcy Konfederacji. Zobaczymy. Także wynik ok, w porządku, 113 tysięcy głosów, to jest dużo. To naprawdę to jest rekord, jeśli chodzi o Konfederację, na kandydata. Brawo, widać, kto tu rządzi, widać, kto jest dobry, widać, kto ma jaja, a nie po prostu chowa jaja na kampanię i udaje miłego. Tak nie można robić, ludzie tego nie lubią. Znaczy, no niektórzy lubią, ale co to za ludzie. Dlatego, bracia, wynik w porządku, wszystko dobrze. Życzę dobrego działania, szczęść Boże w tym Europarlamencie, z tą eurohołotą, trzeba jakoś to walczyć. Na pewno pańska polszczyzna przyda się tam, ludzie się dowiedzą troszkę nowych słów, których wcześniej nie wiedzieli, a powinni się już dawno zapoznać, więc to jest świetna lekcja dla każdego. No już nie mogę się doczekać tych transmisji z Europarlamentu, które będą po prostu batorzyły tych lewaków, eurokomunistów od lewa do prawa. Szczęść Boże panu Grzegorzowi. Shalom.